Mamy przygotowany storyboard. W naszym wydaniu on jest dosyć schematyczny, uproszczony. Daniel opowiadał o wszystkich kolejnych scenkach użycia, interakcji. A teraz warto byłoby historię używania procedury zobaczyć w kontekście fabryki, linii produkcyjnej i codziennego życia operatora, który na tej linii pracuje. Zobaczcie, jak może wyglądać przykładowa makieta Flow. Ona powstała z klocków Lego. Próbujemy odzwierciedlić to, co wiemy o linii produkcyjnej i tym, jak człowiek na niej funkcjonuje. Za chwilę zobaczycie połączenie makiety Flow razem z odgrywaniem ról i w jaki sposób to się odbywa w konkretnej sytuacji. Po zbudowaniu makiety Flow możecie używać też słów kluczy, żeby naprowadzić odbiorców na kluczowe informacje, które dotyczą tego miejsca, w którym zapoznawanie się z procedurą będzie się odbywało. Pamiętajcie, że mamy jakieś wyobrażenie na temat waszego miejsca pracy i bazujemy tutaj na naszej wyobraźni. To niekoniecznie musi być zgodne z rzeczywistością. Najważniejsze jest to, żebyście zrozumieli samą ideę prototypowania, wykorzystania makiety Flow usługi w, za pomocą klocków Lego. Marysia teraz opisuje te kluczowe miejsca, gdzie linia produkcyjna, miejsce, gdzie można się zapoznać z procedurą za pomocą um, virtual reality.
Może być miejsce, może być telefon.
Dobra.
Tak, tak.
To jest, a to jest, yy, tu jest Big, Big Chef,
Big Boss.
Big Boss. Więc żeby sprawdzić tak naprawdę, w jakim kontekście są, jest używana ta aplikacja, stworzyliśmy tutaj tego storyboarda. Więc to jest nasz Jan. Jan na linii produkcyjnej a, zauważył, że coś jest nie tak i musi sprawdzić procedurę. Oczywiście ma swój a, służbowy telefon, więc najpierw Jan idzie swobodnie sprawdzić, a, czy problem y, może rozwiązać poprzez sprawdzenie procedury w telefonie. Niestety ma problem, ponieważ nie jest to wystarczająco widoczne. Więc wraca do punktu wyjścia i idzie wokół y, linii produkcyjnej w miejsce, które się nazywa ekran. I tutaj może również sprawdzić E, procedurę, która dotyczy, e, do, dotyczy jego problemu. Niestety jest, dużo, jest duży hałas. Mało tego, kolega z tyłu już go popędza, ponieważ musi swoją robotę zrobić, więc jedynym rozwiązaniem jest pójście do specjalnego pokoju, gdzie znajdzie spokój i e, hałas, i nie będzie hałasu. Więc idzie do pokoju V R i tutaj może na spokojnie zapoznać się z procedurą, która jest dla niego teraz tak bardzo istotna. Więc e, <laughs> tam spędza chwilkę, zapoznaje się z nią. A w momencie, kiedy wychodzi, wie dokładnie, gdzie leżał problem, jak ją rozwiązać i chce podzielić się z tym, tym najszybciej ze swoim współpracownikiem. Więc e, idzie do niego i mówi, że ma już tą konkretny, konkretną sytuację rozwiązaną w danym fragmencie procedury na mailu, ponieważ ma tą możliwość podzielenia się tym, tą procedurą. I wraca do swojej pracy.
Zobaczyliście drogę, którą przeszliśmy od kierunku rozwoju wirtualnego asystenta. Ten scenariusz, taki bardzo wstępny i ogólny, został rozbudowany dzięki scenariuszowi, dzięki storyboardowi. I tam się już pojawiły sekwencje zdarzeń podzielone na osiem klatek. To była historia używania. A ta historia używania w storyboardzie nie była pogłębiona przez kontekst użycia. Ten kontekst użycia pojawił się w makiecie Flow. Marysia opisywała wyobrażoną sytuację, kiedy pracownik dowiaduje się o, który ma problem, problem swojej pracy i chce zaczerpnąć informacje z nowej procedury, żeby się czegoś dowiedzieć i potem informuje też o tym swojego kolegę. I teraz y, my potrzebujemy zebrać te wszystkie informacje, które nagromadziliśmy za pomocą tych trzech narzędzi i zrobimy to w formie scenariusza użytkownika. Scenariusz użytkownika już będzie bardzo konkretny i odwoła się i do miejsca używania, i do persony, do jego motywacji, do jego kluczowych aktywności, które musi wykonać, żeby przez tą procedurę przejść i się jej dobrze nauczyć. Dotknie też aspektów technologicznych ważnych przy projektowaniu tego rozwiązania. I teraz spójrzcie na slajdy, które będą Wam prezentowane, ponieważ ja ten scenariusz użytkownika Wam przeczytam, z tego względu, że zawiera bardzo dużo szczegółów, które musicie uwzględnić w spisywaniu, w tworzeniu tego, tego narzędzia.
Scenariusz użytkownika to jest pewna historia, która wydarzy się w przyszłości, w takiej idealnej przyszłości. Scenariusz musi opisywać interakcję użytkownika z produktem, nazywać konkretną motywację i cel użytkownika. Trzeba osadzić ten scenariusz w określonym kontekście, pokazać najistotniejsze założenia, które są kluczem w projektowaniu rozwiązania, w naszym przypadku aplikacji. I pamiętajcie, że scenariusz użytkownika będzie potrzebnym narzędziem do testowania rozwiązania. Jakie są cechy dobrego scenariusza? O czym trzeba pamiętać, tworząc go? Musi być konkretny czas i miejsce. Trzeba pokazać perspektywę persony. Należy wskazać na pewien kontekst technologiczny danego rozwiązania. Trzeba w dosyć zwięzły sposób opowiedzieć sekwencję akcji, czyli stworzyć fabułę korzystania, w naszym przypadku z wirtualnego asystenta. I nie zapomnijcie dodać motywację do korzystania z rozwiązania. Jaki cel ta persona ma, co ona musi zrobić. Tutaj jak najszybciej, jak najbardziej przyjazny sposób nauczyć się nowej procedury. Poznajcie scenariusz użytkownika Jana, który ma czterdzieści lat i pracuje na produkcji jako operator. Jan mieszka w Nowej Dębie, kocha góry i las, sporo podróżuje rowerem, również do pracy, ma czterdzieści lat, w codziennej pracy musi postępować zgodnie z procedurami, ma ich sto trzydzieści do przeczytania i zastosowania. Przełożeni wymagają od niego ścisłego przestrzegania procedur. Czasami Janek, widząc bardzo dużą ilość nie do końca zrozumiałego tekstu procedury, próbuje zaadoptować procedurę do realiów pracy. Do komputera siada na około piętnaście minut dziennie. Czasami nie ma na to czasu. Kiedy Janek szuka wiedzy na temat procesu, chce, aby była praktyczna i szybka do zastosowania. Chwyta do ręki tablet dostępny na produkcji przy urządzeniu i wybiera sposób logowania odciskiem palca, PIN lub siatkówką oka. Pojawia się okno aplikacji z paskiem do wyszukiwania. Pisemnie lub głosowo może zadać interesujące go pytanie. Po pisemnym zadaniu pytania na ekranie pojawiają się trzy targetowane odpowiedzi. Biorąc pod uwagę profil użytkownika, um, wybiera jeden z wyników. Asystent przechodzi do procedury, do konkretnej treści interesującego go punktu. Janek wybiera, jak ma przedstawiony, jak ma być przedstawiony wynik, czy za pomocą ikonografiki, filmu instruktażowego, za pomocą wirtualnych okularów, czy to ma być jakiś abstrakt, fragment procedury, czy chce zapoznać całą procedurę. Po wybraniu infografiki na ekranie asystenta wyświetla się schemat z zaznaczeniem, jaki fragment powinien zainteresować Jana. Na schemacie możliwe są do wyświetlenia również filmy przy krokach w procesie. Jeśli Janek chce zobaczyć, jak wykonać dany krok, to może podświetlić konkretny film.
Po zakończeniu korzystania z wyświetlonych materiałów, wirtualny asystent wyświetla trzy pytania. Czy dana treść była przydatna? Czy wykorzystasz w pracy przekazaną wiedzę? Jak oceniasz moją pomoc? Ważne jest teraz, żeby uchwycić kluczowe informacje. Jedną z nich jest kontekst. Tutaj widzicie go podkreślonego. Kontekstem jest codzienna praca, ilość procedur, które trzeba przeczytać i potrzeba ich zastosowania, wymagania przełożonych do tego, żeby ściśle przestrzegać procedur i procedury są pod, trzeba dostosować je do realiów pracy. Kontekstem jest również fakt, że Jan siada do komputera na około piętnaście minut, a czasami nie ma na to czasu. Chcę, aby wiedza była praktyczna i szybka do stosowania. To jest kontekst użycia Jana, który musi zapoznać się z nową procedurą. Jakie mamy informacje o Janie? Wiemy, że on pracuje na produkcji jako operator, mieszka w Nowej Dębie, kocha góry, sporo podróżuje rowerem również do pracy i ma czterdzieści lat. Jaką Jan ma motywację do korzystania z aplikacji? W codziennej pracy musi postępować zgodnie z procedurami. Ma ich sto trzydzieści do przeczytania i zastosowania. Przełożeni wymagają od niego ścisłego przestrzegania procedur. Czasami Janek, widząc bardzo dużą ilość nie do końca zrozumiałego tekstu, próbuje zaadaptować procedurę do realiów pracy. Jan ma bardzo silną motywację, bo ewidentnie zapoznanie się z tymi procedurami może budzić dużą presję. Technologia. Jakie informacje zaszyte są w tym scenariuszu dotyczących technologii? Po pierwsze musi być komputer. U nas na makiecie pojawił się, pojawił się ekran duży. Jest tablet. My, my mówiliśmy o telefonie, ale załóżmy, że to jest tablet. On musi być dostępny na produkcji przy urządzeniu. Technologiczne aspekty to również sposób logowania za pomocą odcisku palca, za pomocą pinu, za pomocą siatkówki oka i jest też informacja o aplikacji. Jakie informacje są ukryte dotyczące sekwencji zdarzeń, czyli akcja? Chwyta do ręki tablet, wybiera sposób logowania, pojawia się okno aplikacji z paskiem do wyszukiwania, może zadać interesującego pytanie, dostaje pisemną odpowiedź na ekranie, pojawiają się trzy targetowane odpowiedzi, wybiera jeden z wyników, przechodzi do procedury konkretnej, wybiera, jak ma być przedstawiony wynik, wyświetla schemat z zaznaczeniem. I jeśli Jan chce zobaczyć, jak wykonać dany krok, to podświetla konkretny film. Po zakończeniu wyświetlają się jemu trzy pytania. To są najważniejsze akcje, zdarzenia, przez które Jan przechodzi.
Dane, które są potrzebne do tego, żeby cała ta, cały ten proces zaszedł. Potrzebne są dane z odcisku palca, potrzebny jest PIN, potrzebne są informacje dotyczące siatkówki oka. Musi być zrobione targetowanie odpowiedzi, profil użytkownika z całą jego historią, stanowiskiem, miejscem pracy, infografika też będzie źródłem danych, film, V R, fragment tekstu, podsumowanie procedury, informacje dotyczące całych procedur, schemat i będą zbierane dane dotyczące odpowiedzi na trzy pytania. Jakie funkcje musi zawierać rozwiązanie? Logowanie, wyszukiwarka, zgłaszanie pisemne lub głosowe pytań, muszą być wyświetlane treści na ekranie, muszą być targetowane odpowiedzi, wybór jednego z wyników, sposób przedstawienia wyniku, wyświetlanie schematów i możliwość wyświetlania zadawanych pytań. Na pewno, jak zauważyliście, scenariusz użycia jest kolejną iteracją w rozbudowywaniu scenariusza rozwiązania. On już jest bardziej pogłębiony niż to, co prezentowaliśmy w kierunkach rozwoju, bardziej pogłębiony od storyboardu i pogłębia też kontekst użycia, który przedstawiliśmy za pomocą makiety Flow. Tu już jest bardzo dużo szczegółowych informacji i scenariusz użycia wymaga od nas rozpisania go w tych kluczowych krokach, o których mówiłam. To jest kontekst, persona, motywacja, technologia, sekwencja akcji, dane, które trzeba zbierać i funkcje samej aplikacji. Dzięki drodze, przez którą przeszliśmy, jesteśmy przygotowani do ostatniego kroku prototypowania. Będzie to makietowanie ekranów aplikacji, które przedstawi Wam Daniel.
Jesteśmy w kroku jakby prototypowania jakby makiety aplikacji, które najgłówniej polega na tym, żeby jakby wyznaczyć każdy krok, który Jan musi dokonać, żeby jakby przejść z punktu A w punkt B w aplikacji, czyli jakby znaleźć wszystkie informacje, które są niezbędne jakby do wykonania procedury i skończyć na przykład dokonaniem feedbacku albo po prostu zamknięciem tej aplikacji. My to zrobimy jakby na komputerze, ale ogólnie można wziąć po prostu kartkę papieru, narysować sobie telefon, ekran telefonu czy iPadu i po prostu narysować krok jeden, krok dwa, krok trzy.
Zobaczymy, jak to wygląda u nas w komputerze. Jesteśmy w fazie jakby e, makietowania jakby aplikacji i ogólnie chodzi o stworzenie takiej architektury informacji, czyli wszystkich kroków, które Jan musi dokonać e, wchodząc w aplikację. Pierwszy krok to tak naprawdę jest jakby logowanie, czyli musi wprowadzić swoje hasło, jakby login albo dane, które uważamy niezbędnymi do zalogowania. Może być to też odcisk palców po prostu jakby e, albo face jakby logowania, czyli co zdecydujemy. Kiedy jakby Jan zalogował się, no to po prostu jest jakby na ekranie, w którym ma opcję wyszukiwania jakby potrzebnej procedury i ma też taki przycisk, że może wcisnąć po prostu, żeby przez mikrofon powiedzieć jakby nazwę procedury, której szuka jakby i wtedy zobaczę wyniki, albo po prostu na przykład wpisać jakby z klawiatury. Też mogę, może wyznaczyć jakby e, jakby działkę, w której jakby szuka tę procedurę, albo wejść po prostu w najwięcej popularne jakby procedury. Po wpisaniu jakby tego e, nazwy procedury, która jego e, ciekawi, on jakby trafi na ekran, który pokazuje jakby wyniki wyszukiwania. No i ma po prostu jakby nazwę e, wyniku wyszukiwania jakby i link. Po kliknięciu na link jakby on trafia jakby na następny krok, e, w którym jakby widzi rodzaje tego, jak może zapoznać się z procedurą. Może zapoznać się przez ikonografikę, przez zobaczenie filmu, przez spis jakby treści, przez dedykowany po prostu tekst, czyli jakby werbalnie, albo przez cały rozwinięty tekst. Також ma opcję jakby V R. Po wyborze opcji, która jakby jemu najwięcej pasuje, na przykład w naszym przypadku jest to ikonografia, iconographic, on jakby trafia na stronę, która w wybranym metodzie, czyli ikonograficznym, pokazuje mu interaktywnie jakby content procedury. Po zobaczeniu jakby kontentu jakby tej procedury, on ma też opcję tego, żeby wrócić, czyli wiadomo, że na każdym kroku jakby może wrócić przyciskiem back jakby z powrotem i wybrać jeszcze jakąś jakby inną opcję skomunikowania tej procedury, albo po prostu jakby zamknąć proces i wtedy jeszcze ma dodatkową opcję jakby zostawienia jakby feedbacku, czyli może zostawić zwrotną informację dla nas, czy w ogóle wszystko było super, czy może coś możemy jakby ulepszyć i jeszcze jakoś zrobić to lepiej. Opcjonalna to opcja jest z tego względu, że może on nie ma czasu w konkretnej sytuacji jakby zostawić ten feedback, więc może zostawić, może nie zostawić. Żegnamy się z nim czymś jakby pozytywnym i miłym i w ogóle dziękujemy mu za to, że skorzystał z naszej jakby, nazwijmy to, aplikacji jakby skomunikowania procedur.
I tu jest tylko taka strzałka, że to jest już taka automatyczna jakby rzecz, czyli statystyki. Po zakończeniu każdej procedury kimkolwiek jakby statystyki budują najwięcej popularne procedury w działce, w której jakby pracuje ten człowiek. No i tak budujemy bazę tych most popular procedures. No i wiadomo, że to jest jakby przykładowo i w skrócie, ale chodzi o to, żeby bardzo klarownie sobie, czy długopisem w ogóle, czy na komputerze, zaszkicować jakby każdy krok, który jakby dokonuje jakby człowiek, przechodząc przez naszą aplikację, bo wtedy będziemy mieć bardzo precyzyjny plan, jak musimy ją zaprojektować. Dzięki.
Etap budowania prototypów rozpoczęliśmy od przypomnienia sobie, kim jest nasza persona. Potem stworzyliśmy scenariusz użycia za pomocą storyboardu w takich ogólnych, głównych krokach. Staraliśmy się umiejscowić ten scenariusz użycia rozwiązania, czyli stosowania procedury w naturalnym kontekście za pomocą makiety Flow. Odgrywaliśmy też scenki konkretne, rodzajowe, kiedy Jan korzysta z tej aplikacji, w jakich sytuacjach i jak to robi. Następnie spisaliśmy, jeszcze pogłębiliśmy za pomocą scenariuszu użycia, pamiętając o konkretnych już informacjach, które dobry scenariusz musi zawierać. Potem Daniel przygotował makiety funkcjonalne ekranów, które pozwalają się poruszać po aplikacji krok po kroku. Dzięki, głównie dzięki scenariuszowi użycia i makietom jesteśmy przygotowani do testowania. Natomiast to testowanie trzeba też rozpisać na poszczególne kroki. Trzeba umieć zadać konkretne pytania. I o tym, w jaki sposób dobrze jest testować rozwiązanie, dowiecie się w kolejnym odcinku webinaru, który będzie temu poświęcony. Bardzo dziękujemy za uwagę.